Wszyscy mają pozdrawiać, nawet małe dzieci mają pozdrawiać Hitlera, mają podnosić rękę z hitlerowskim pozdrowieniem. Witam Was w kolejnym odcinku mojego autorskiego kanału Łukasz Kazek History Story. Dziś z tragicznego i bardzo ważnego miejsca. Jestem przed główną bramą niemieckiego obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Przez ten niemiecki kacet przewinęło się około stu dwudziestu tysięcy istnień ludzkich. czterdzieści tysięcy tych istnień nigdy nie wyszło stąd żywych. Każdy dyktator, zanim rozpoczyna krwawą łaźnię, na przykład tak jak Hitler, zanim idzie mordować innych, zanim okupuje inne tereny, wywołuje wojnę, musi rozpocząć eksterminację najpierw na swoim narodzie, na przeciwnikach politycznych, komunistach, socjaldemokratach, na tych, którzy nie akceptują jego polityki, jego zasad. Na przykład także na homoseksualistach. I także na tych, którzy ze względu na swoje przekonania religijne nie zgadzają się z nową tysiącletnią Rzeszą, gdzie panuje rasizm, gdzie panuje ksenofobia, gdzie wszelakie zasady ludzkie zostają złamane. To takich też się eksterminuje. I dzisiaj będę opowiadał o ludziach, którzy w obozie koncentracyjnym Gross-Rosen i w innych kacetach na terenie Niemiec i terenach okupowanych przez Rzeszę nosili tutaj, przyszyty do pasiaka, fioletowy trójkąt. Fioletowy trójkąt śmierci. Byli to badacze Pisma Świętego, nazywanymi świadkami Jehowy. Ich też eksterminowano. Ich też zamykano w obozach koncentracyjnych. Dziś odcinek o właśnie tych ludziach.
Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie, jakie otrzymuje kanał History Story od Was, drodzy widzowie. Bez tego wsparcia ten kanał nie miałby szans istnieć. Dlatego jest tak ważny. Pod każdym naszym filmem znajduje się przycisk Wesprzyj. Wystarczy w niego wejść, wybrać sobie odpowiedni próg wsparcia z przypisanymi do niego bonusami, jak na przykład dodatkowe treści, czyli podcasty, reportaże, miejsce w naszej tajnej grupie na Facebooku, Loża Mecenasów kanału History Story, miejsce w kapsule czasu, którą zakopiemy w Górach Sowich, a także priorytetowe odpowiedzi na komentarze i wiele innych jeszcze niespodzianek, jak uczestnictwo w wydarzeniu, jakim są urodziny kanału History Story. Wtedy jest to wielka wyprawa, gdzie ja jestem przewodnikiem i opowiadam na żywo wszelkie historie, które słyszycie z naszych odcinków. Dzięki waszemu wsparciu odwiedziliśmy wszystkie województwa w Polsce i dalej podróżujemy po kraju i snujemy w każdy wtorek o godzinie dwudziestej opowieści z przeszłości. Dzięki za każdy gest. Zapraszam na odcinek. W hitlerowskich Niemczech mieszkało około dwudziestu pięciu tysięcy badaczy Pisma Świętego. Tak w niemieckiej hitlerowskiej nomenklaturze oznaczano właśnie tych ludzi, świadków Jehowy, badacz Pisma Świętego. Około dziesięć tysięcy z nich zostało poddanych represjom. Ponad dwa i pół tysiąca zamknięto w niemieckich obozach koncentracyjnych, takich jak ten, gdzie jestem, w Gross-Rosen. W Gross-Rosen było stu dziewięciu świadków Jehowy, siedemdziesięciu czterech obywatelstwo polskie, dwudziestu pięciu Niemców, czterech Austriaków, jeden Czech, jeden Luksemburczyk, jeden Holender i oczywiście jeszcze trzech, ale do dziś nie ustalono ich narodowości. W całej okupowanej Europie przez Niemców było ich trzydzieści pięć tysięcy. szesnaście tysięcy poddano represjom. sześć tysięcy z okupowanej Europy wrzucono do obozów koncentracyjnych, takich właśnie jak ten kacet tutaj na Dolnym Śląsku. Zabrano im około ośmiuset dzieci. No bo stwierdzili, że oni nie mogą wychowywać dzieci, bo nie są narodowymi socjalistami. Zaraz powiem dlaczego. Więc im te dzieci zabrano do zgermanizowania w duchu narodowego socjalizmu. Niektóre dzieci trafiły do potwornych miejsc, jak na przykład obóz w Łodzi dla młodocianych. To potworne miejsce. Na pewno jeszcze kiedyś o tym opowiem. Wielu z tych dzieci nigdy nie zobaczyło rodziców.
Dlaczego Trzecia Rzesza nienawidziła świadków Jehowy, badaczy Pisma Świętego? Dlaczego pałała do nich agresją i chciała ich eksterminować? Z prostych przyczyn. Ci ludzie uważali, że głównym władcą jest Bóg, Jehowa, a nie Führer. Dlatego nie będą podnosić Heil Hitla. Nie będą tak pozdrawiać Hitlera. Dlaczego? Dlatego, że wtedy to zbawienie wychodziłoby od niego, a wychodzi tylko od, od Boga. Więc odmawiają podnoszenia Heil Hitla, co jest po prostu jakimś ewenementem. Wszyscy mają pozdrawiać, nawet małe dzieci mają pozdrawiać Hitlera, mają podnosić rękę z hitlerowskim pozdrowieniem. Świadkowie mówią, że nie. Nie będą służyć w Wehrmachcie, w Kriegsmarine, w Luftwaffe, w ogóle w żadnych formacjach niemieckich, bo one zabijają. A oni są chrześcijanami, nie mogą przelewać krwi, nie będą zabijać, odmawiają służby. Co wiąże się albo z pobytem w obozie, albo z wyrokiem śmierci, poprzez pluton egzekucyjny, albo gilotyna, ścięcie. I takie wyroki były, około setki. Oni również nie będą pracowali w żadnym przemyśle zbrojeniowym, dlatego że ich dłonie nie przyłożą się do produkcji amunicji, armat, czołgów, karabinów maszynowych, bo one sieją śmierć, zabijają cierpienie. Nie będą. Nie będą mieli nic wspólnego z wojskiem. Nie wyczyszczą munduru, nie zrobią czapki esesmańskiej, nie wykonają kabury na pistolet czy butów dla Wehrmachtu. Nie, bo to się wiąże z cierpieniem, z mordowaniem, z wojną. Odmawiają. No to taki człowiek jak ma istnieć w Rzeszy? Do tego dochodzi jeszcze to, że stawiają się przeciwko rasizmowi, ksenofobii i wszystkim innym jeszcze antysemickim ustawom, które wchodzą. Świadkowie Jehowy nie bojkotowali sklepów żydowskich. Nie. Po prostu wchodzili i kupowali jak do zwykłego sklepu. I to już było za dużo dla Führera i trzeciej Rzeszy. Tacy ludzie nie mają prawa istnieć w kraju, który właśnie idzie drogą demonizmu, mordowania i cierpienia, zagłady. Więc takich ludzi trzeba eksterminować. I dlatego lądowali w obozach koncentracyjnych. Ale jeżeli podszedłby któryś ze świadków Jehowy do esesmana i powiedział, że wyrzeka się swojej wiary, że Führer jest wodzem, nie Bóg, wystarczy, że podpisze odpowiedni dokument, oświadczenie i w każdej chwili może wyjść za bramę. W każdej chwili. Takiego podpisu, takiego wyrzeczenia się wiary i takiej deklaracji praktycznie w ogóle nie było. A byli w potwornym piekle. I naprawdę bardzo znikomy procent tych ludzi podpisał ten dokument i wyszedł za bramę. dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć dziewięć tych ludzi zostało w obozach. I dawało niezwykłe świadectwo. Zostało w obozach na zawsze.
Główny zbór Świadków Jehowy wystosował pismo do Adolfa Hitlera w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. W tym piśmie jasno i naprawdę dobitnie napisał: wasze prawa nie mają nic wspólnego z prawami chrześcijan, z prawami Biblii. Nie będziemy się ich stosować. My idziemy drogą Boga. Jahwe, nie waszą. Jeżeli nie przestaniecie prześladować świadków Jehowy, na co patrzy z wielkim obrzydzeniem cały kraj i cały świat, Bóg zetrze was jak marny pył. Was wszystkich i całą tą waszą narodowo-socjalistyczną partię. Tak napisali do Hitlera. To taki list napisał. Odważni ludzie, natchnieni wiarą. Hitler w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na zjeździe w Norymberdze grzmiał. Cały ten przeklęty pomiot międzynarodowej szajki, parszywej szajki badaczy Pisma Świętego zostanie w Niemczech wytępiony do cna. O Hitler, hu, krzyknęli wszyscy. No i zaczęło się. I tak właśnie tych ludzi zaczęto zamykać w obozach koncentracyjnych. Andrzej Szablot. Jego mama podpisała Volkslistę. Dlaczego? No bo się bała, miała dwóch synów. Bała się i podpisała, żeby po prostu nie zrobiono im krzywdy. A jak podpisała Volkslistę, to z mety ich powołano później do Wehrmachtu. Brat poszedł, bardzo ciężko, ale poszedł. Wrócił pocięty, rozstrojony psychicznie. Mówił, że do nikogo nie strzelił i widział potworne rzeczy. Więcej nie pójdzie. Andrzej był nieletni, ale już w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku uzyskał pełnoletność. Więc do wojskowej komendy zupełnie. On się w ogóle nie stawia. Przyjeżdżają po niego żandarmi. Biorą go, jest przesłuchanie. Dlaczego nie chcesz służyć w Wehrmachcie? Bo to wbrew moim przekonaniu, wbrew mojej wierze i wbrew mojemu sumieniu. Ale brat był, ale już więcej nie pójdzie, dlatego że wrócił z tej wojny pokieroszowany, po prostu z dziurami psychicznymi. Nie będziemy zabijać, my nie nadajemy się do zabijania. Moje sumienie jest takie, jakie jest. Nie będę strzelał, nie wezmę broni do ręki. Na to gestapowiec cynicznie, z delikatnym uśmieszkiem ironicznym powiedział, ha, ha, to my ci to sumienie wyprostujemy. I Szablot trafił do Auschwitz-Birkenau.
Jestem w dawnej kuchni obozowej na terenie niemieckiego obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Esesman, jeżeli chciał, aby wóz z brukwią ciągnęli więźniowie i aby tej brukwi nikt nie ukradł z więźniów, przecież byli głodni, więc organizowali sobie jedzenie, to zaprzęgał do takiego wozu świadków Jehowy. Oni byli tak samo głodni, jak i pozostała masa ludzka. Tak samo cierpieli, tak samo odczuwali ból i tak samo strach. Żaden z nich nie ukradł brukwi z wozu. Żaden z nich nie ukradł współwięźniowi chleba. A takie rzeczy się zdarzały. Głód odbiera rozum. To oni nie. Ci ludzie nie uciekali z obozu koncentracyjnego. Kalicki, jeden z więźniów, który właśnie nosił fioletowy winkiel, wspominał, że wieczorem nasze grupki się spotykały i naradzały, co robić z tą zbrodnią, jak postępować, jak stawiać opór. I stwierdziliśmy, że nie będziemy uciekać, dlatego że ucieczka zawsze naraża całe komando na szykany, że przez naszą ucieczkę ktoś umrze, zginie. My nie możemy tak postąpić. Nie uciekali. Ale nie stawiali też oporu wobec esesmanów. Oni stali się jedną z najlepszych grup więźniarskich, których Niemcy zatrudniali w swoich domach, w kantynach, w koszarach, w kuchniach S S. Bo mieli pewność, że oni będą sumiennie pracować. Dwa, żaden z więźniów, który nosił fioletowy trójkąt, mówię tu o kobietach i mężczyznach, chodzi o świadków Jehowy, żaden z nich nie otrułby esesmana, po prostu nie zabiłby człowieka, mimo że to był chodzący demon i, i potworny zbrodniarz. Dla nich był to człowiek. Bóg mu dał życie i Bóg mu je odbierze. Oni nie. Więzień polski, pan Zaleski, opowiada scenę. Pracujemy w hali dla przemysłu niemieckiego. Stoi więzień z fioletowym trójkątem przy maszynie i nie dotyka jej. Podchodzi kapo, woła go, dlaczego nie pracuje. Tą sceną zainteresował się esesman, który akurat obok przechodził. Zapytał kapo, co się stało. No, nie chce pracować. Esesman bierze tego więźnia z fioletowym trójkątem i pyta, dlaczego nie chcesz pracować? Jestem badaczem Pisma Świętego. To praca na zbrojenie, na przynoszenie zła i zabijania. Nie mogę pracować. Moje sumienie I moja wiara nie pozwala mi pracować. es es-man jest przebiegły. Pyta tak: słuchaj, a jeżeli dam cię do obierania ziemniaków i będziesz te ziemniaki obierał i zjedzą mi więźniowie, którzy pracują w przemyśle, to co? Nie będziesz w tym uczestniczył? Nie będę tego widział. Zresztą to jedzenie, a nie amunicja, która zabija człowieka. es es-man podumał, zostawił go. Udawał, że nie widzi. Przez cały dzień więzień stał, nie pracował. Na drugi dzień przyszła inna zmiana i wartownik zauważył, że więzień nie pracuje. Przyszedł inny es es-man. Chwilę trwała rozmowa. Wszystko słyszałem. Odpowiedział to samo, co poprzedniemu. es es-man powiedział wartownikowi, żeby go wyprowadził. Wszyscy naprężyliśmy się jak struna. Pum! Padł głuchy strzał. Więzień z fioletowym trójkątem padł z rozprutą głową od pocisku niemieckiego wartownika. Elza Abt była mieszkanką Gdańska. Niemką. Wychowaną w rodzinie luterańskiej. Ale potem, poprzez znajomych, poznała wiarę badaczy Pisma Świętego. Później wyszła za mąż za Jehowitę. I wszystko było okej, dopóki nie przyszli narodowi socjaliści. Gdzieś po tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku jej mąż jako inżynier odmawia kategorycznie pracy dla wojska. Aresztowany. Ją by już wtedy aresztowano, ale karmiła malutką córeczkę. Więc niech wykarmi. Kiedy córeczka miała dwa i pół roku, stwierdzili, że już spokojnie mogą ją zabrać do domu dziecka i wychować na prawdziwą Niemkę, a Elzę do obozu. Trafiła do Birkenau. Zobaczyła, jak wygląda piekło. Elza wspomina, nas jako fioletowy trójkąt traktowali względnie esesmani. Ale widziałam, jak traktowali Żydów. To była potworność. Maltretowano te kobiety do granic wytrzymałości. To była potworność nad potwornościami. I potem zawołano mnie, kiedy widziałam te okropności, podstawiono oświadczenie. Wyrzekasz się wiary i wychodzisz tą bramą. Za chwilę, w tym momencie. Ściągasz pasiak, czyste ubranie, jesteś wolna. Nie wyrzekłam się. To był czas próby. Oni, mówię o świadkach Jehowy, traktowali pobyt w obozie koncentracyjnym w tym piekle jako wolę opatrzności Bożej.
Rudolf Höss, który był komendantem kombinatu śmierci, obozu koncentracyjnego, niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Pisał we wspomnieniach, że widział, kiedy miano rozstrzelać dwóch mężczyzn, dwóch świadków Jehowy. Nie widział wśród nich żadnego strachu, żadnego błagania, kładzenia się na ziemi, błagania o litość, nic. Zobaczył tylko, jak rozłożyli ręce i z delikatnym uśmiechem spojrzeli w niebo. I czekali, kiedy ta chwila nastąpi. To było coś fantastycznego, nawet dla takiego zbrodniarza. Potem razem z Himmlerem stwierdzili, że każdy esesman powinien tak wierzyć w narodowy socjalizm, jak świadkowie Jehowy. Powinien tak wierzyć w Führera Adolfa Hitlera, jak ci wierzą w Boga. To byłoby coś. To byłaby nieugięta wiara. Takiego czegoś potrzebujemy. Tak mawiało dwóch największych katów zbrodniarzy niemieckich, hitlerowskich. Gestapo wpada do drukarni badaczy Pisma Świętego. Jest rewizja. Szukają materiałów wywrotowych. Nic nie znajdą. Tu drukuje się tylko broszury i Biblię, Pismo Święte. Nic więcej. Ale rozwalają, niszczą, ściągają regały, kopią, robią rozgardiaż. Brat Stachn stoi twardo. Gestapowiec bierze krzesło, opiera na nim nogę, kładzie pięść pod brodę i patrzy na świadka Jehowy, brata Stangla. Zobacz, Stahl, jesteś przecież Niemcem, a nas jest osiemdziesiąt milionów. Mamy Führera, którego zazdrości nam cały świat. A ty tutaj z Polaczkami, Żydami, jakimiś Litwinami, Ruskimi, Białorusinami tworzysz świętą armię. Stahl, gdzie jest twój honor niemiecki, ja się pytam. Stahl, bo wylądujesz w obozie koncentracyjnym. On odpowiedział, że jego honor jest tu w sercu i w miłości do Boga. I obóz koncentracyjny murowany.
Tibor Wohl, były więzień niemieckich obozów koncentracyjnych. Napisał wspaniałą książkę Praca zabija. Młodość w Auschwitz. I tam zacytował Austriaka, więźnia, takiego kapo, który z podziwem wypowiadał się o badaczach Pisma Świętego, o tych, którzy mieli fioletowy winkiel, trójkąt. Widziałem ich. Oni nie szli na wojnę, żeby zabijać. Byli gotowi umrzeć, ale nikogo nie zabić. Widziałem w Gross-Rosen, jak kazano im sprzątać ulicę. Wtedy był śnieg, zamieć, półgłodni, wykończeni. Nie narzekali, sprzątali, odgarniali śnieg. Widziałem, że za chwilę padną. Wrócili rozpromienieni. Myślałem, że oszaleli. I wtedy, kiedy wydano jedzenie, oni pół odłożyli dla tych, którzy przybędą tutaj do obozu, żeby się z nimi podzielić. To było coś niemożliwego. To było coś, co było nie do pojęcia w takim właśnie piekle, jakim był Gross-Rosen, jakim był każdy niemiecki obóz koncentracyjny. Genevieve de Gaulle, bratanica Charlesa de Gaulle'a, słynnego Francuza, była więźniarką w Ravensbrück. Powiedziała, że patrzyła na kobiety z fioletowym trójkątem z niezwykłym podziwem. Z niezwykłym. Przecież one mogły w każdej chwili wyjść. Wystarczyło tylko podpisać oświadczenie, wyrzekam się wiary, i wychodziły za bramę, były wolne. Nikt więcej od nich nic nie chciał. Nie podpisywały. Były chude, wykończone, zmizerniałe. Były wygłodzone, zziębnięte, były bite. Nie podpisały. I tak mi się dzisiaj wydaje, wspomina bratanica de Gaulle'a, że to one wygrały z esesmanami w obozie. I z esesmankami. I z całym tym narodowym socjalizmem, z całym Hitlerem. Wygrały dlatego, że nie można było ich złamać żadnymi środkami. Mimo tego, że esesmani dysponowali wszelkimi środkami, aby człowieka złamać, upodlić i wykończyć, ich nie złamano. One były zwycięzcami. Chciałbym serdecznie podziękować dyrekcji Muzeum Gross-Rosen w Rogoźnicy za życzliwość, zaufanie i udzielenie zgody na realizację tego odcinka na terenie muzeum. To ważne miejsce pamięci, a możliwość opowiedzenia jego historii to dla nas zaszczyt i odpowiedzialność. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.